Cześć wszystkim! E, dawno, dawno, dawno się nie widzieliśmy, bo dawno nic nie nagrywałam. Ale też na hodowli dzieje się absolutnie nic. O matko boska, to się zabije. E, na hodowli dzieje się absolutnie nic, ponieważ no, mimo że kopulacje są, to same agamki nie bardzo chcą mi składać jajka, więc nie mam ani jednych jajek w tym roku, tak więc nie wiem w ogóle, jak pójdzie jakakolwiek hodowla e, agam w tym roku, więc nawet nic nie mogę obiecać, a też nie ma co nagrywać. Za to całkiem fajnie idzie mi hodowla kotów. To jest Danuśka, którą wszyscy doskonale pamiętają. E, Danuśka jest bardzo w ciąży, nagrywam to w sobotę. E, od poniedziałku Danka będzie mogła bezpiecznie już urodzić, bo minie sześćdziesiąty dzień. E, za chwilkę chciałam chwilę na to też właśnie poświęcić. E, I chciałam Wam pokazać też budowę kojca, e, całkowicie nowego kojca w nowym miejscu, łącznie z porodówką. Oczywiście w porodówce mieszka Fufu z Grubym, bo to jest najlepsze, najcieplejsze miejsce w domu, nie oszukujmy się. A Danuśka szuka atencji i za chwilę Wam o tym wszystkim opowiem. Więc tak, nie pokażę Wam, jak się kojec robił, bo kojec właściwie zrobił mi mój chłopak. Stwierdził, że on się tym zajmie, tak więc robił to u siebie na warsztacie. Więc nie mam też za bardzo jak Wam pokazać samego <laughs> momentu robienia kojca. Kojec, no na razie jeszcze tutaj działa na taśmę klejącą w taki bardzo sprytny sposób, ale to nie problem, to jest tylko kwestia zamontowania zamykacza. Kojec jest absolutnie zamykany, bardzo duży, bo ma dwa metry na metr, chyba pięćdziesiąt. Kociaki na pewno z niego nie wyjdą przez, mam nadzieję, osiem tygodni pierwszych, więc będziemy bezpieczni w domu. Jest też wyjście właśnie, żeby na razie mogły sobie skakać bez, bez żadnych problemów kociaki. No i przede wszystkim jest też porodówka. Ale, ale udało mi się też nagrać moment, kiedy robiłam podłogę. Podłoga składa się z tego ekranu zagrzejnikowego, czyli pianka z takim odbijającym ekranem, na to jest ceratka. Oczywiście nagrywałam to, żeby puścić w takim przyspieszonym tempie, hehe, bardzo śmieszne, fajne, tylko że wyładował mi się telefon, więc nie wiem, ile się <laughs> właściwie nagrało, więc jak będę składała, to dopiero zobaczymy. Sam kojec zrobiony jest z płyty M D F podwójnej plus pleksa na przeszklenia, przykręcona do ściany, żeby wszystko było stabilne, wygodne i kotki mogły potem skakać. Poza tym mamy grzanie, w tym razem nie robiłam grzania od podłogi, więc jest ciepło, ponieważ jest to pianka taka cieplutka. A grzanie mamy w porodówce. Porodówka <laughs> jest bardzo prostym y, urządzeniem, że tak powiem, sprzętem, akcesorium, bądź wolałam zrobić to z kocem, nie chciałam robić jeszcze górnej zabudowy. Koc jest dużo łatwiejszy, lepszy dostęp. Porodówka <laughs> zresztą, o, wszystkie cztery koty, trzy koty będą rodzić. Porodówka polega na tym, że kotka może sobie wejść do środka, e, bardzo grzecznie urodzić dzieci. Tutaj jest na dole pianka, na piance jest kabel grzewczy osiemdziesiątka. Dzień dobry, grubasku. Na, na kablu jest kolejne jeszcze panele, kocyk specjalnie uszyłam, pokrowiec na gumce, żeby to nie zjeżdżało, natomiast jeszcze jeden kocyk. Tutaj utrzymuje się temperatura trzydziestu stopni. dwadzieścia siedem jest tutaj mniej więcej przy tym, przy gruncie trzydzieści. Porodówka jest w tym momencie pozamykana, żeby maluchy, póki są małe, nie wychodziły, no bo one też nie mogą wypełzać stamtąd, ale w bardzo prosty sposób kołeczkiem zabezpieczona jest tak, że można to wyciągnąć, dół się rozkłada i będą mogły sobie wychodzić. I tam jest tylko ciepło, całe te, cała, całe wszędzie dookoła jest po prostu temperaturą naturalną, w środku jest podgrzewanie. I tak jak mówiłam, <laughs> w kojcu w tym momencie mieszkają, w porodówce mieszkają trzy koty, czyli gruby w wiecznej ciąży spożywczej. Bardzo kochane moje zwierzę z cudownym, ciepłym brzuszkiem. Tak, zabieraj ten tyłek, nie pokazuj ludziom siusiaczków. Jest też Fufu, czyli dziecko Danki, które właściwie dzisiaj jest... O, całkiem niedługo, w przyszłym tygodniu kończy siedem miesięcy. Jest już prawie dorosłą kotką, ale zachowuje się jak totalnie mały idiota. Więc mimo, że ją kocham, bo jest moim cudownym kotem, to nienawidzę jej tak samo bardzo, bo jest absolutnym, totalnym po prostu destroyerem świata. No i jest też, uciekaj, najważniejszy element porodówki, czyli matka przyszła, która jest gigantyczna. Teraz nie będzie widać żadnych kopnięć, ale nagrałam też dla Was specjalny filmik, gdzie widać kopnięcia, który zresztą będzie też udostępniony w tym materiale, ale to później, to z czasem. Mamuśka po prostu prawdopodobnie instynktownie będzie wiedziała, że to jest jej miejsce. Chodź, pokaż się. Pokaż brzuszek, pokaż kociątko. No tak. W ciąży ona jest niesamowita, bo ona zawsze prosi się o głaskanko, o mizianko i wystawia brzuszek. Gruby, zjeżdżaj stąd. Nie zasłaniaj matkotki. Bardzo prosi o głaskanko, mizianko, tym bardziej, że sama nie dosięga ani do tyłeczka, ani za bardzo, żeby się przy sutkach umyć. Tak więc całą toaletę będę musiała i odwalam ja. Więc każde jej dotykanie jest naprawdę dla niej bardzo przyjemne. Po ciąży już nie jest taka milutka, w sensie nie po ciąży, tylko jak nie jest w ciąży, jak nie ma dzieciaków, stroni bardzo od takich mizianek, ale w tym momencie jest super szczęśliwa. Jak widzicie, listwy mleczne pełne, no sutków już gdzieś tam mleko sobie powoli widać, że jest produkcja, mają sutki bardzo drożne. I tak jak mówię, dzisiaj jest sobota, jutro jest pięćdziesiąty dziewiąty dzień, czyli sześćdziesiątego dnia w poniedziałek. Jest już bezpieczny poród, czyli kociaki powinny bez problemu przeżyć na świecie. Dlatego od poniedziałku jestem na, eh, powiedzmy, takim sygnale. Tele- <laughs> będę miała stale ustawioną kamerę na ten pokój, bo kotka już będzie zamknięta od poniedziałku. Kamera w tym pokoju będzie ustawiona cały czas, więc będę miała podgląd z pracy. Jak tylko zacznie się cokolwiek z porodem związanego, na sygnale przyjeżdżam i pomagam kotce przy porodzie. Tak, gruby jesteś najważniejszy, wszyscy wiedzą. Eee, no tak.
Tak więc, że tak powiem, muszę być przy porodzie, będę cały czas w takich momentach dla kotki. E, czysto teoretycznie w czwartek dopiero jest ten czterdziesty, sześćdziesiąty czwarty dzień, czyli ten dzień, który się wylicza na dzień porodu, ale jak będzie, to będzie, zobaczymy. Za pierwszym razem urodziła mnie w sześćdziesiątym czwartym dniu właśnie, więc też na to liczę. E, sam poród będzie nagrywany mniej więcej z tej perspektywy, ponieważ, o, tak powiedzmy, niech będzie, czy to może tak, nieistotne. W każdym razie sam poród będzie nagrywany, kamera będzie w porodówce, więc mam nadzieję, że uda mi się uchwycić najważniejsze momenty i podzielić się z tym wami, bo jakby jest to intymny moment zwierzaka, ale to jest zwierzak, a ja bardzo chętnie podzielę się z czymś takim, bo jednak mm, niewiele ludzi ma świadomość, jak to wygląda. A według mnie jest to bardzo, bardzo ciekawa rzecz. No, jak widać teraz Danka by chciała, Fufu by chciała pogryźć trochę się z Danką, Danka nie ma siły, więc zaraz dostanie wpierdziel i tak to mniej więcej w kółko działa. Fufka, zostaw ją. E, oczywiście Fufu ma oficjalnie na imię Feta, e, jednak Fufu jej tak trochę bardziej pasuje. Urodziła się jako absolutnie całkowicie w stu procentach biały kot. I dopiero z czasem, no bo tak działa akurat szylkreta ta rozjaśniona, dostała takich ślicznych plamek. Zresztą to jest to sama odmiana, jedna i druga. I właśnie są teraz w formie cichej walki. <laughs> I tak, tak wygląda porodówka, nie ma co przedłużać tego, bo mogę, mogę tak gadać, gadać, gadać. Gruby, zabieraj swój piękny, tłusty tyłek. Tak działa sobie porodówka. Porodówka jest zasłonięta jeszcze od góry kocykiem, żeby trzymała ładniej ciepło. Na razie jeszcze grzejnik chyba trochę grzeje, więc, więc tu też jest cieplej. No i y, oczywiście kuwetka, na razie duża dla matki. Tu będą jeszcze michy dla matki, y, jakiś tam drapaczek nie, nie, niekorzystany właściwie na razie. Przyjdą jeszcze zabawki, jak dzieciaki zaczną y, wychodzić. W każdym razie teraz Wam wrzucę filmik, jak próbowałam zamontować tutaj podłogę w tym terrarium. Nie było łatwo, nie było wygodnie, ale jakoś poszło. Y, a później jakieś tam wklejki mniejsze, większe odnośnie kociaków jeszcze zaprezentuję.
No i tak jak zawsze, oficjalnych rezerwacji kotków oczywiście nie przyjmuję jeszcze, póki nie ma kotków, póki kotki nie mają tych trzech, czterech tygodni, gdzie jest bezpiecznie, chociaż tak po cichu jedną kotkę zarezerwowałam Klaudii, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Jest to dziewczyna, która faktycznie wydaje mi się niesamowicie fajnym materiałem na nowy, kochający dom dla jednego z dzieciaczków. Dlatego też pozwoliłam sobie już gdzieś tam z nią się pokontaktować i, i, i utrzymywać ten kontakt do maluszków. W każdym razie, zgodnie z U S G kotków, dlaczego liżesz mu dupę? Boże, fówka. Zgodnie z U S G kotków ma być sześć sztuk, jednak matka jest dużo większa, bo zaczęłam trzy siedemset, w tym momencie waży pięć trzysta trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt prawie. Ponad kilo osiemset, sześć było widać na U S G, liczymy na siódmego. Jest to miot na literkę G. Imion mamy mnóstwo, obiecałam chłopakowi, że jak będzie siódmy kot, to będzie mógł go nazwać Gazpacho. E, tak więc <laughs> liczymy na, na kilka małych kociaków, e, które będę musiała wykarmić na pewno, bo niestety, ale matka nie da rady prawdopodobnie wykarmić tak dużego miotu. Gdzie z tym całym małym ryjem, tym, tym durnym tym, no. W każdym razie dlatego biorę też kocierzyński, gdzie będę musiała co dwie godzinki wstawać, karmić dzieciaki i tak dalej, i tak dalej. No ale na tym niestety polega też hodowla, na wyrzeczeniach, nie na samych miłych, przyjemnych rzeczach, jak ten ciołek, no. A jeszcze taka ciekawostka, bo w międzyczasie do hodowli zakupiłam kocurka. Kocurka oczywiście hodowlanego, który jest z jajcami, nie tak jak gruby kotek domowy, tylko kocio do hodowli. Kocurek nazywa się Jinx, jest przepiękny, zresztą proszę o to jego zdjęcie. Jinx jest kocurkiem w pełni hodowlanym, ma dwa latka, dwa i pół właściwie. Jest przepiękny po prostu, ma niebieskie oczyska i jest tak cudownym charakterem, że szok. Przeżył u nas w domu trzy tygodnie na izolacji, żeby zrobić mu wszystkie badanka. Następnie mieszka teraz u mojego kolegi. Kociątko mieszka tam, ponieważ, mówię, ma jajca, więc nie może mieć kontaktu z moimi dziewczynkami cały czas, a po drugie, no niestety, ale z grubym też by sobie nie poradzili razem, więc mieszkał zamknięty w tym pokoju przez ten czas, jak miał badania. W tym momencie przyjeżdża do nas tylko na krycie. No był raz, więc też miałam kamerkę ustawioną na całą E, cały ten czas, więc widziałam doskonale krycia, kiedy były, co i jak. E, to też mówię, e, troszkę lepiej niż jeżdżenie już na krycie zewnętrzne, bo to nigdy nie wiadomo co i jak, co się przyniesie, a jak się ma swojego kocurka, to też jest pewność. E, no i tyle. Boże, gruby. No nikt cię po brzuszku nie głaszcze, co? A ty byś tak bardzo chciał. Takie moje piękne, oj, oj, oj. Taka sarenka wyłożona, myją se tyłki, jest super ekstra. Ekstra i cieplutko. Swoją drogą właśnie rozłożyłam też kamerę, która tutaj będzie cały czas. Zaraz wam pokażę, jaki mam widok. E, używam aplikacji Alfred, która nie płaci mi za reklamę, ale generalnie jest świetnym programem, bo mogę sobie, jak kupuję oczywiście Pro, przybliżać, oddalać. Jakość jest świetna, może zapisywać mi, no gruby, zapisuje mi, nie lisz jego dupy. Zapisuje mi wszystkie e, filmiki, zdarzenia, więc wszystko będę widziała, co się dzieje. Tak wygląda mm, widok z kamerki. No i lecimy dalej. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będę mogła Wam pokazać poród kociaków, który przejdzie wzorowo, cudownie, wspaniale i bez żadnych problemów. To też do zobaczenia w przyszłym tygodniu, bądź tydzień później zobaczymy, jak mi czas pozwoli. I widzimy się, a tu ostatnie zerknięcie na wyciągniętego <laughs> bebzuna kociego. Fufka, co ty atakujesz, szatanie mały? Co? No, jak ktoś by chciał młodego sfinksa tak do roku czasu, to może się liczyć z tym, że nie da wam spokoju i będzie chciał was zabić, zagryźć, ukochać i jednocześnie zjeść wszystko i wszystkich dookoła, bo to spust ma jak pięć kotów dziennie. Fufka teraz waży trzy, trzy trzysta. Mniej więcej tyle waży, a dziennie zjada spokojnie z sześćset siedemset gramów barfa, bo przecież jedzenie jest najważniejsze. Co najważniejsze, sfinksy mają to do siebie, że jak gryzą, jak drapią, nie drapią do krwi. A ta gryzie non-stop. Jak widzicie, mam całe ręce, bez żadnych uszkodzeń, większych, mniejszych. O, zresztą ostatnio też się zaczęłam bawić w tatuaże, taki off-top i e, jakby ktoś był chętny na jakąś małą dziarkę To zapraszam serdecznie. Sama sobie zresztą to zrobiłam. A tak <laughs> wracając do tematu ważnego. Kotki, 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 jeszcze raz kotki i widzimy się całkiem niedługo. Chudy kotek, bardzo gruby kotek i siedem w środku małych kotków, sześć. O tak, głaskać mamuśkę, dawać. No, to pa pa!